Podniosę ceny makijażu, kiedy będę czuła się wystarczająco dobra. A kto ci kurwa powiedział, że ty kiedykolwiek będziesz się czuła wystarczająco dobra? Może zawsze będziesz się czuła chujowa, niekompetentna. Może zawsze będziesz czuła, że możesz być jeszcze lepsza niż jesteś teraz. Jeżeli ty sobie mówisz, że ty zrobisz coś, jeżeli dopiero będziesz jakaś, to ten moment może nigdy w życiu nie nadejść. Podniesienie cen to jest tak naprawdę tylko jeden z przykładów, ale nim się posłużymy. Bo z jednej strony czujesz, że trochę za mało zarabiasz, że jednak mogłabyś wyciągnąć z tych makijaży więcej, ale z drugiej strony boisz się podnieść cenę o dwadzieścia trzydzieści złotych. A wiesz co ja ci powiem? Ja też się boję. Ja też się zawsze boję, jak podnoszę ceny. Sobie myślę, że może to już jest ciut za dużo, może klientki nie będą z tego zadowolone, może w jakiś sposób stracę tych klientów, ale mimo wszystko ja to robię, dlatego że odwagą nie jest to, żeby robić i się nie bać, tylko robić pomimo strachu. A najgorsze, co możesz zrobić dla siebie, to jest po prostu zostanie w strefie komfortu. Zostajesz w tym, co jest komfortowe, no to sorry, się nie rozwijasz. Takie są realia. Także do dzieła, w tym momencie ogłaszasz na swoim Insta Stories, że podnosisz ceny. No bo nawet jeżeli teraz masz tylko dziesięć klientek miesięcznie, to są zawsze dwieście dodatkowo do twojego portfela. Tak samo jak masz dwadzieścia klientek miesięcznie, to są czterysta dodatkowo do twojego portfela. Uwierz mi, klientki naprawdę zapłacą te dwie dychy więcej, bo robisz zajebiste makijaże. No i oczywiście zaobserwuj mnie po więcej motywacji do działania.